Ból w nadbrzuszu, uczucie pełności i spadek formy mogą być sygnałem, by zadbać o wątrobę.
Lek Essentiale Forte zmniejsza te dolegliwości i pozwala żyć pełnią sił witalnych.
Essentiale Forte to trzy korzyści dla wątroby. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moja wątroba w formie. Ja też.
A czy Twoja wątroba jest w formie? Zrób test na wątrobasiesprawdza.pl.
Odczuwasz nerwowość? Jakbyś właśnie rozbrajała bombę? Weź Magne B6 Forte z podwójną dawką magnezu. To lek, a nie suplement. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pizza dla dwojga za 19,99? Tak, to nie promocja. W Pizza Hut codziennie pizza dla dwóch osób za 19,99. Tylko w Pizza Hut.
Gdzie niższe ceny i większy wybór mam? W Kauflandzie. Od czwartku karkówka wieprzowa bez kości z lady 10,99 za kilogram i masło klarowane Mlekowita 500 gramów 16,99. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Grypa? Już jest Gripex Duo. Jedyna taka tabletka 2 w 1. Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy ten schab jest dobry?
A czy Małysz potrafi skakać?
Dzień dobry. Skoczyłem tylko po schab.
Czy nie ma dymu bez ognia, a tego soczystego schabu bez wędzenia? Już zapakowaliśmy.
Morliny, dobre mięso i wędliny.
Dada wita maluszki w roku 2022. Już trzeci rok witamy nowonarodzone dzieci w całej Polsce paczkami powitalnymi. Rozdaliśmy już ponad 130 tysięcy paczek. Dołącz do Dada Club, odbierz swoją paczkę i uzyskaj dostęp do specjalnych ofert i treści dla rodziców od Dada. Bądź częścią Dada Club. Zarejestruj się na dadaclub.pl.
I znowu trudne warunki. My się już ich nie boimy, też mamy Iskial.
Nowość Iskial Immunomax plus cynk to maksymalne wsparcie odporności i najwyższe porcje składników. Olej z wątroby rekina i witamina D3. Teraz z cynkiem.
Nasza rodzinka też już ma odporność.
Iskial numer 1 na odporność dla całej rodziny. Czy chcesz chronić się przed wirusami?
Oczywiście, przecież codziennie spotykam tyle osób. Dlatego mam nowość, żel do nosa Bloxin. To moja bariera przeciw wirusom.
Bloxin tworzy na błonie śluzowej nosa warstwę ochronną. Blokuje wnikanie wirusów i ich namnażanie. Chroni przed infekcjami, w tym grypą i przeziębieniem.
Bloxin chroni mnie i moich podopiecznych.
Ogranicza rozprzestrzenianie się wirusów. Dla dorosłych i dzieci po pierwszym roku życia. Bloxin. Twoja bariera przeciw wirusom.
A co teraz ma dla ciebie znaczenie?
Już teraz 30 dni euro okazji na AGD. Tysiące produktów taniej o wartość VAT. Suszarka Bosch 560 zł taniej. Ekspres Krups 860 zł taniej. Tylko do poniedziałku. W sklepach i na euro.com.pl.
Gdy potrzebujesz szybszej ulgi w zaparciach, wybierz Dulcobis tabletki lub czopki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zdarza Ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Po wielosztuki ciągną klienci jeden za drugim.
Bo są stworzone do imprez.
Wszyscy mają wielosztuki? Nie? To jeszcze raz kółeczko!
Imprezuj przy napoju energetycznym Rockstar po 4,50 przy zakupie dwóch i chipsach Lay's Strong po 4,99 przy zakupie dwóch. Żabka. Mały, wielki sklep.
Chcesz budzić się wyspana? Wypróbuj Nowa Noc z melatoniną. To potrójne wsparcie snu. Ułatwia szybsze zasypianie, wspomaga nieprzerwany sen i daje energię o poranku. Nowa Noc. Dobry sen to lepszy dzień.
Dziel się chwilami, które mają znaczenie. Z nowym smartfonem Xiaomi Redmi Note 10 Pro za 1099 zł i internetem bez ograniczeń od T-Mobile.
Super łup No Limit w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę. Szynka wieprzowa bez kości w opakowaniu 8,99 za kilogram. I łosoś atlantycki XXL Connoisseur 100 gramów za 4,99. Kaufland. Super łup łup.
Ból w nadbrzuszu, uczucie pełności i spadek formy mogą być sygnałem, by zadbać o wątrobę.
Lek Essentiale Forte zmniejsza te dolegliwości i pozwala żyć pełnią sił witalnych.
Essentiale Forte to trzy korzyści dla wątroby. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moja wątroba w formie. Ja też.
A czy Twoja wątroba jest w formie? Zrób test na wątrobasiesprawdza.pl.
Pełnia smaku. Do schrupania z radością. Pyszne owsiane kółeczka Cheerios. Wysoka zawartość błonnika, mniej cukru. Cheerios owsiany. Moc owsianki w przepysznym wydaniu.
Dzięki pragnieniu dążymy do celu. Tak jak Nałęczowianka. Wędrując wśród skał, Nałęczowianka nasyca się kompozycją 7 minerałów, które potem przekazuje tobie.
Nałęczowianka. Miej w sobie pragnienie.
Afty? Podrażnienia jamy ustnej? Zapalenie dziąseł? Teraz Dezaftan ma dwie nowe postacie. Aerozol i tabletki do ssania.
Dezaftan Med szybko znieczula bolące miejsca, przynosząc ulgę już nawet po jednej minucie. Zwalcza bakterie, wirusy i grzybice w jamie ustnej, dzięki czemu pozwala trwale rozwiązać problem. Dezaftan Med. Szybki sposób na problemy w jamie ustnej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Grypa? Już jest Gripex Duo. Jedyna taka tabletka 2 w 1. Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Co tak działa? Biotynox Forte.
Pierwszy lek z najwyższą dawką biotyny, aż 10 mg. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Biotynox Forte.
Czy ten schab jest dobry?
A czy Małysz potrafi skakać?
Dzień dobry. Skoczyłem tylko po schab.
Czy nie ma dymu bez ognia, a tego soczystego schabu bez wędzenia? Już zapakowaliśmy.
Morliny, dobre mięso i wędliny.
Dada wita maluszki w roku 2022. Już trzeci rok witamy nowonarodzone dzieci w całej Polsce paczkami powitalnymi. Rozdaliśmy już ponad 130 tysięcy paczek. Dołącz do Dada Club, odbierz swoją paczkę i uzyskaj dostęp do specjalnych ofert i treści dla rodziców od Dada. Bądź częścią Dada Club. Zarejestruj się na dadaclub.pl.
Czy chcesz chronić się przed wirusami?
Oczywiście, przecież codziennie spotykam tyle osób. Dlatego mam nowość, żel do nosa Bloxin. To moja bariera przeciw wirusom.
Bloxin tworzy na błonie śluzowej nosa warstwę ochronną. Blokuje wnikanie wirusów i ich namnażanie. Chroni przed infekcjami, w tym grypą i przeziębieniem.
Bloxin chroni mnie i moich podopiecznych.
Ogranicza rozprzestrzenianie się wirusów. Dla dorosłych i dzieci po pierwszym roku życia. Bloxin. Twoja bariera przeciw wirusom.
I znowu trudne warunki. My się już ich nie boimy, też mamy Iskial.
Nowość Iskial Immunomax plus Cynk to maksymalne wsparcie odporności i najwyższe porcje składników. Olej z wątroby rekina i witamina D3. Teraz z cynkiem.
Nasza rodzinka też już ma odporność.
Iskial numer 1 na odporność dla całej rodziny.
Czy kiedy ubrania są naprawdę brudne, pierzesz je w chłodniejszej wodzie? Zaskoczy Cię, co kapsułki Ariel All-in-One Pods potrafią zrobić w niższych temperaturach. W zimnej wodzie spierzesz każdy rodzaj tłuszczu. W zimnej wodzie spierzesz nawet uporczywe plamy. Ariel All-in-One Pods stworzone, by działać w zimnej wodzie i oszczędzać do 60% energii. Obniżmy w Europie emisję CO2 tak, jakbyśmy usunęli z dróg nawet 2 miliony samochodów. Doskonałe rezultaty w usuwaniu plam nawet w zimnej wodzie. Zamknij pudełko, aż kliknie i trzymaj poza zasięgiem dzieci.
A co teraz ma znaczenie dla ciebie?
Już teraz 30 dni euro okazji na AGD. Tysiące produktów taniej o wartość VAT. Piekarnik Whirlpool 299 zł taniej. Płyta Whirlpool 270 zł taniej. Tylko do poniedziałku. W sklepach i na euro.com.pl.
Gdy potrzebujesz szybszej ulgi w zaparciach, wybierz Dulcobis tabletki lub czopki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie chcesz do toalety?
Nie. Mamo, muszę do toalety.
Magne B6, zmęczenie i stres z ashwagandą, rośliną wspierającą balans emocjonalny.
No jak musisz, to musisz.
Magne B6, zmęczenie i stres.
Co niedziela, co niedziela, moją żabkę wam otwieram. Otwieram właśnie. Zapraszam, zapraszam.
Właściciele Żabek w każdą niedzielę zapraszają po chrupiące pieczywo. Żabka, mały, wielki sklep.
Ból w nadbrzuszu, uczucie pełności i spadek formy mogą być sygnałem, by zadbać o wątrobę.
Lek Essentiale Forte zmniejsza te dolegliwości i pozwala żyć pełnią sił witalnych.
Essentiale Forte to 3 korzyści dla wątroby. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moja wątroba w formie. Ja też.
A czy Twoja wątroba jest w formie? Zrób test na wątrobasiesprawdza.pl.
Dziel się chwilami, które mają znaczenie. Z nowym smartfonem Xiaomi Redmi Note 10 Pro za 1099 zł i internetem bez ograniczeń od T-Mobile.
Super Łup No Limit w Kauflandzie. W tę sobotę i niedzielę szynka wieprzowa bez kości w opakowaniu 8,99 za kilogram i łosoś atlantycki XXL Connoisseur 100 gramów za 4,99. Kaufland. Super łup łup.
Zdarza ci się ból brzucha po jedzeniu? Weź Nospę Max. Likwiduje skurcz i usuwa ból brzucha.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pełnia smaku. Do schrupania z radością. Pyszne owsiane kółeczka Cheerios. Wysoka zawartość błonnika, mniej cukru. Cheerios owsiany. Moc owsianki w przepysznym wydaniu.
Dzięki pragnieniu dążymy do celu. Tak jak Nałęczowianka. Wędrując wśród skał, Nałęczowianka nasyca się kompozycją 7 minerałów, które potem przekazuje tobie.
Nałęczowianka. Miej w sobie pragnienie.
Afty? Podrażnienia jamy ustnej? Zapalenie dziąseł? Teraz Dezaftan ma dwie nowe postacie. Aerozol i tabletki do ssania.
Dezaftan Med szybko znieczula bolące miejsca, przynosząc ulgę już nawet po jednej minucie. Zwalcza bakterie, wirusy i grzybice w jamie ustnej, dzięki czemu pozwala trwale rozwiązać problem. Dezaftan Med. Szybki sposób na problemy w jamie ustnej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Grypa? Już jest Gripex Duo. Jedyna taka tabletka 2 w 1. Ta sama siła, czy ją rozpuścisz, czy połkniesz. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Co tak działa? Biotynox Forte.
Pierwszy lek z najwyższą dawką biotyny, aż 10 mg. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Biotynox Forte.
Czy ten schab jest dobry?
A czy Małysz potrafi skakać?
Dzień dobry. Skoczyłem tylko po schab.
Czy nie ma dymu bez ognia, a tego soczystego schabu bez wędzenia? Już zapakowaliśmy.
Morliny, dobre mięso i wędliny.
Dada wita maluszki w roku 2022. Już trzeci rok witamy nowonarodzone dzieci w całej Polsce paczkami powitalnymi. Rozdaliśmy już ponad 130 tysięcy paczek. Dołącz do Dada Club, odbierz swoją paczkę i uzyskaj dostęp do specjalnych ofert i treści dla rodziców od Dada. Bądź częścią Dada Club. Zarejestruj się na dadaclub.pl.
Czy chcesz chronić się przed wirusami?
Oczywiście, przecież codziennie spotykam tyle osób. Dlatego mam nowość, żel do nosa Bloxin. To moja bariera przeciw wirusom.
Bloxin tworzy na błonie śluzowej nosa warstwę ochronną. Blokuje wnikanie wirusów i ich namnażanie. Chroni przed infekcjami, w tym grypą i przeziębieniem.
Bloxin chroni mnie i moich podopiecznych.
Ogranicza rozprzestrzenianie się wirusów. Dla dorosłych i dzieci po pierwszym roku życia. Bloxin. Twoja bariera przeciw wirusom.
I znowu trudne warunki. My się już ich nie boimy, też mamy Iskial.
Nowość Iskial Immunomax plus Cynk to maksymalne wsparcie odporności i najwyższe porcje składników. Olej z wątroby rekina i witamina D3. Teraz z cynkiem.
Nasza rodzinka też już ma odporność.
Iskial numer 1 na odporność dla całej rodziny.
Czy kiedy ubrania są naprawdę brudne, pierzesz je w chłodniejszej wodzie? Zaskoczy Cię, co kapsułki Ariel All-in-One Pods potrafią zrobić w niższych temperaturach. W zimnej wodzie spierzesz każdy rodzaj tłuszczu. W zimnej wodzie spierzesz nawet uporczywe plamy. Ariel All-in-One Pods stworzone, by działać w zimnej wodzie i oszczędzać do 60% energii. Obniżmy w Europie emisję CO2 tak, jakbyśmy usunęli z dróg nawet 2 miliony samochodów. Doskonałe rezultaty w usuwaniu plam nawet w zimnej wodzie. Zamknij pudełko, aż kliknie i trzymaj poza zasięgiem dzieci.
A co teraz ma znaczenie dla ciebie?
Już teraz 30 dni euro okazji na AGD. Tysiące produktów taniej o wartość VAT. Pralka Bosch 336 zł taniej. Ekspres Melitta 429 zł taniej. Tylko do poniedziałku. W sklepach i na euro.com.pl.
Gdy potrzebujesz szybszej ulgi w zaparciach, wybierz Dulcobis tabletki lub czopki. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie chcesz do toalety?
Nie. Mamo, muszę do toalety.
Magne B6, zmęczenie i stres z ashwagandą, rośliną wspierającą balans emocjonalny.
No jak musisz, to musisz.
Magne B6, zmęczenie i stres.